Taki mamy dzisiaj temat, że włosy wam powypadają, osiwiejecie z wrażenia. To...
O, widzisz?
O, sztuka?
Mam sąsiadów nowych nad sobą i to jest rodzina z małym dzieckiem i już nawet wyczailiśmy, jak to dziecko ma chyba na imię.
Jak?
Mikołaj.
Mikołaj?
Ponieważ nieraz już słyszeliśmy, znaczy Karolina słyszała, jeszcze nie miałem okazji, ale było słychać Mikołaj! Mikołaj, nie rób tak! Od tego rogu pokoju do tamtego rogu pokoju ono ma kur... jakąś trasę biegania. I on sobie biega. Pobiegł teraz tam i zaraz będzie wracać.
W Łodzi jest pan Roman, który najwyraźniej ma za dużo czasu wolnego na swoich rękach.
W Łodzi. Czasu wolnego na swoich rękach.
I czym zajmuje się pan Roman dokładnie, powie pan Karol Paciorek. Proszę bardzo, ale to jest bardzo ciekawe. Uwaga, mówimy.
Ja jestem pewien, że to jest po pierwsze zakamuf- zakamuflowana akcja e, komercyjna, akcja reklamowa firmy Sony.
Jest.
Otóż pan Roman chodzi po ulicach Łodzi z kamerą Sony i kręci kierowców, którzy łamią przepisy. I on to robi od pięciu lat.
Od lat! I przychodzi na policję codziennie i policja go zna. Gość jest taką milicją obywatelską.
Gość jest gorszy, gość jest gestapo obywatelskim.
Ale gość chodzi z kamerką po ulicach i kręci kierowców, którzy łamią przepisy. A że nie miał pasów, a że gada, a że skręcił na tak, a tu nie można skręcać, pan skręcił, a że wyprzedził kogoś na, na, na ciągłej.
A że gadają przez telefon, a że czerwone. Tak. No skuteczność pana Romana to koło dziewięćdziesiąt procent. Koło dziewięćdziesiąt procent i że kilka tysięcy osób już dostało mandaty przez to, że pan Roman przyniósł na swojej kamerze Sony. Lokowanie produktów w tym filmiku było bardzo częste.
Gościu, przecież my mieliśmy ten. Yy, gościu, bo zapomniałeś. Idź po sponsora.
No to dzisiejszym sponsorem
Dzisiejszym sponsorem jest firma Lipton.
producent napoju.
Lipton Iced Tea Green Tea. Dziękujemy serdecznie sponsorowi za sponsorowanie <clears throat> tego odcinka Lekko Stronniczych.
Bardzo.
Dziękujemy, pamiętajcie, Lekko Stronniczych.
Kogo?
Pamiętajcie, żeby w sklepach udawać się właśnie po ten napój. A zanim powiemy <clears throat> więcej o panu Romanie, to musimy powiedzieć o tym, że warto pobierać krew i oddawać wampirom. Wchodzicie na stronę medonet kropka morfologia i dowiaduje się...
Medonet kropka p l slash morfologia. Włodek Markowicz, medonet, medonet kropka morfologia.
A co powiedziałem?
Chodzi o to, że robicie morfologię krwi i to jest wykaz wielu czynników, które mogą się pojawić właśnie w tej krwi. I ja chciałem powiedzieć, kiedy ostatnio miałeś zrobioną morfologię.
Pełną, pełną morfologię. Niedawno.
A gdzie miałem w zeszłym roku?
Ale serio muszę sobie zrobić morfologię, bo po pierwsze to pozwala wykryć dużo chorób w tych pierwszych etapach tej choroby, więc, e, więc jeśli wiesz, nie, nie pójdziecie, to za dziesięć lat wam powiedzą już, że macie tą chorobę, bo macie już takie gorsze objawy.
Mhm.
Więc jak teraz zrobicie, to możecie się szybciej wyleczyć, więc zróbcie tą morfologię krwi i pokażcie, że jesteście lekko stronniczy.
Jest. I teraz o co chodzi? <clears throat> Bo wiele osób w komentarzach na Facebooku pod postem, gdzie wrzuciliśmy właśnie tą akcję, powiedziało, że lepiej jest oddawać krew jako honorowy krwiodawca, bo wam też robią tam morfologię.
Mhm.
Nie oddawałem nigdy krwi, nie jestem do tego stworzony, ale po pierwsze wydaje mi się, że tam nie masz zrobionej pełnej morfologii, bo tych morfologii jest kilka, które można sobie wykupić, żeby zrobić.
Ja też nie.
To po pierwsze, tylko tam masz robione najważniejsze rzeczy, czyli na przykład H I V, czy nie masz, nie masz żółtaczki i takich rzeczy, czy białaczki na przykład i wtedy nie możesz po prostu oddać krwi, więc to masz robione.
Mhm.
A pełną morfologię musisz zrobić już samemu, to po pierwsze, a po drugie właśnie są przecież jest strasznie dużo ludzi, którzy nie są stworzeni do oddawania krwi. No przecież nie każdy musi oddawać krew. A morfologię powinien zrobić każdy, bo tam się oddaje tylko kilka kropel dla własnego zdrowia. Więc to jest istotne.
Ale wracając do Łodzi i do pana Romana, bo o tym dzisiejszy odcinek będzie, o tym, że jest ktoś, kto stoi na straży prawa.
No właśnie.
Faktycznie egzekwuje to, bo to nie jest tak, że on tylko patrzy, że ktoś łamie przepisy, on faktycznie egzekwuje, nagrywa wszystko swoją kamerką. Nawet jak jeździ tramwajem, to nagrywa ludzi, którzy łamią przepisy i później chodzi tam. Ja właśnie mam coś takiego, że czasem mi się wydaje, z całym szacunkiem, z wielką ilością szacunku to mówię, że starsi ludzie mają za dużo wolnego czasu, bo to jest przykład tego, że jeśli ktoś by miał co robić, to by po prostu tego nie robił, bo to jest chamstwo, żeby obywatel na drugiego obywatela. Jeśli wiesz, uprzejmie donosił.
Donosił, uprzejmie donoszę.
To jest, to jest typowe, to jest, to jest esencja uprzejmie donoszę.
No.
Pan mi dziękuję, że ja doniosłem na niego, no bo przecież, przecież on złamał prawo.
Uprzejmie donoszę. I uprzejmie donoszę.
Tysiące osób dostało mandaty przez niego za jakieś pierdółki typu gada przez telefon, stojąc na czerwonym, no nikomu nie przeszkadzam.
Tak. I teraz to jest najlepsze. Eee, tam było, że pan mówił, że raz został napadnięty przez kogoś, że jakiś kierowca się strasznie zdenerwował, wysiadł, z, wysiadł ze swojego samochodu, podbiegł do niego, wyrwał mu tą reklamówkę, w której miał kamerę, ale pan Roman mówi wtedy, że przezornie miałem gaz łzawiący w kieszeni.
Tak. I spsikał tego gościa gazem. O, tam przejechał na czerwonym. Masz to? I on przychodzi później na policję i daje numer rejestracyjny, która godzina, gdzie to dokładnie było.
Z reguły on już potrafi kręcić, więc wie, że co musi uchwycić. Markę samochodu, dowód rejestracyjny, wyraźnie w miarę twarz, jak się, jeżeli się tylko da.
Tak, on już wszystko wie.
No i oczywiście wyraźnie wykroczenie. Najczęściej tam było pokazane, że telefon komórkowy.
No. I nawet nie wiecie, jak my się teraz cieszymy, że nie mieszkamy w Łodzi. Że nie mamy pana Romana tutaj stojącego na skrzyżowaniu, który czeka na nas.
Je.
Który czeka na nas i już nas powita swoją kamerką Sony.
Bo ty jesteś oburzony.
Może...
Ja widzę, że ty się strasznie oburzyłeś na to.
Jestem oburzony, bo nie lubię, jak obywatel nadaje na drugiego. Bardzo mnie wkurza, kiedy człowiek nad...
Nie lubisz po prostu, że widać, że ty złamiesz prawo.
Bo inaczej, bo jest tak, bo jest władza i są ludzie, no nie? I powinno być tak, władza się trzyma razem i ludzie się trzymają razem. Ale kiedy ktoś z tych ludzi kumpluje, kolaboruje z władzą i nadaje na innych ludzi, to jest według mnie nie w porządku. Ludzie się trzymają razem i władza się trzyma razem. I tu jest ten podział. Jest sędzia Dredd i są ludzie. I właśnie przeszkadza mi to, że pan Roman łapie ludzi za takie pierdółki, które nikomu nie przeszkadzają, typu, że no jak gdzieś tam wjadę, no troszeczkę wjadę na linię i tak wiem, że mogę, bo przejrzałem wszystkie lusterka, wiem, że nikt nie jedzie, nikomu się nie stanie, jak tam wjadę, to, to on to nagra i dostanę mandat.
No. Mhm.
No to takie rzeczy mnie irytują. Jeśli faktycznie przyjadę na czerwonym i mógłbym, i tam minąłem się z kimś tam o, o włos i tak później przyjechałem tak, uff, ale się cieszę, że mi się udało i nikt mnie nie nagrał i wtedy by gość mnie nagrał, no to już spoko.
Mhm. Ostatnio przeczytałem, że zdecydowanie częstszą przyczyną wypadków drogowych od komórek w ręce są, e, jest daydreaming, czyli sny na jawie.
Mhm. No.
Że ludzie po prostu zaczynają sobie marzyć, rozmyślać, wiesz, są rozkojarzeni i wtedy się wywalają.
Aha.
I to jest zdecydowanie ponoć częstsza przyczyna. No ale e, wiosna, więc rower, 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 rower.
Wiosna. Taka wiosna, tyle wiosny.
Więc bądźcie
Pamiętajcie, żeby wyjść, naprawdę, bo to jest ważne.
lekko stronniczy.
No.